Cześć!
Hejka!
Dzisiejszy dzień zapowiada się dość spokojnie. Dzisiaj nie jedziemy z motocyklem. Dzisiaj nie jedziemy na...
Nie jedziemy zwiedzać miasta.
Nie, tak, dzisiaj będziemy plażować, będziemy pływać.
Jest piękna pogoda, więc idziemy korzystać z plaży i z morza.
Tak. Nie mogę się już doczekać, popływać, popatrzeć, czy znowu znajdę te kolorowe rybki.
A ja się popalam.
Ja też.
No dobra, lecimy.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Zobaczcie, <laughs> miałam taką przypałową historię, ponieważ leżymy sobie tutaj z Tomkiem, Tomek tutaj, na plaży i Tomek sobie właśnie tak przykrył twarz tą koszulką, a do mnie zadzwonił dziadek na WhatsAppie. No i przerywało mi zasięg, więc poszłam tam na górę, bliżej naszego hotelu, żeby mieć lepszy zasięg Wi-Fi. No i jak z nim porozmawiałam, no to już tutaj wracałam się, chciałam położyć koło Tomka i zamiast do Tomka to poszłam do tego pana, który tutaj leży, starszego obok, bo on tak samo wygląda jak Tomek i też sobie nakrył twarz koszulką. No i ja tak w pierwszej chwili nie zwróciłam uwagi na żadne szczegóły <laughs> i podchodzę do niego i mówię, kurde, coś jest nie tak, gdzie mój ręcznik? No i dopiero się zczaiłam, że poszłam do jakiegoś dziadka zamiast do Tomka. <laughs>
To weź, że go nie zaczęłaś przytulać.
Tomek mówi, że dobrze, że go nie zaczęłam przytulać, ale chyba już tak blisko tam się skapnęła. Ale zobaczcie, to jest Tomek, a to jest ten pan. <laughs> Nieźle, co?
A my zaraz wchodzimy do morza.
Będziemy pływać.
Widzicie to czerwone coś? Tak dziwnie się mieni. Ula mówi, że ją poparzyło. I jak tam, Ulciu?
Nie wiem, czy to to, ale coś tak zaczęło tak palić w nogi, patrzę, a to to czerwone przypłynęło.
Dobra, chodź gdzieś z boczku.
Tutaj i tu.
No nie dotykaj tego. Chodź, wypłuczemy w czystej wodzie.
Tomek idzie nasze rzeczy przenieść tamtą zatoczkę, bo się zwolniła, więc będzie tak kameralnie. Oddaliliśmy się trochę od tych czerwonych, dziwnych granulek. No i idę powoli do wody. Jest naprawdę ciepła i przyjemna. Zobaczymy, jak daleko i jak szybko zajdę, bo ze mną to nawet w ciepłej wodzie różnie bywa. No już, jak uda zamaczam, to już coraz chłodniej. No ale dobra, i nawet fale są, patrzcie. Może nie jakieś duże, no ale nie są takie, nie jest taka woda jak jezioro. Jednak spróbujemy wejść do wody w tej naszej nowej zatoczce. Tu sobie rozłożyliśmy rzeczy i taką zatoczkę mamy.
Ula wyhaczyła meduzę. Spójrzcie sami.
Zobaczcie, Ula już wchodzi do wody. Mamy to.
Ciepło, ciepło, ale zamoczenie pępka zawsze boli.
Ula coraz bliżej mnie, a w tle nasz apartamencik.
Dobra.
Jedziesz, malutka.
<laughs> Jeden krok w przód, 5 kroków w tył. Niech te fale ustaną.
Już ustały, szybko. Ale z pięknym tłem masz. Jesteśmy już zamoczeni jak Ula. Ciepło, zimno?
A tak średnio.
Tak średnio.
Tak średnio bym powiedziała.
Jest ciepło, nie gadaj. Ciepła woda. Wziąłem maski.
I zaraz będziemy snurkować. Tak moja koleżanka z pracy na to mówi, snurkowanie. Fajne słowo.
Idziemy snurkować. Pokaż mi okulary, co tam masz na stópce.
Tutaj taki bąbel mam na kostce, widzisz?
Tak, jakby ci coś ugryzło.
I tutaj czerwono.
Może to tam ta meduza poparzyła, nie wiadomo.
I tutaj też.
Tak? Albo ten proszek, nie wiadomo co to jest. Jak będzie ci źle, to dostaniesz telefeksa. No, zmieniliśmy jeszcze raz miejscówkę. Co tam? Spadłaś? No i zmieniliśmy jeszcze raz miejscówkę. Teraz ona prezentuje się tak, zobaczcie.
Taka kameralna.
Zaprezentuj, Ula.
Mamy taką prywatną miejscówkę. Ciekawe tylko, czy nas nie zaleje.
No. Tu zatoczka, tu ulcia, tu skałki i tutaj woda. No fajnie, fajnie. Tutaj jak przepłynąłem się tą zatoczką i tak dookoła tego wszystkiego tu, to w tym miejscu, w tej zatoczce były chyba z 3 meduzy i jeszcze jedna trochę tam dalej. A tutaj za mną w ogóle nie ma meduz. Dziwne, dlaczego tu jest ich tak dużo, a tam tak mało. I ogólnie tutaj jest bardzo czysta woda.
A tam jest czysta, ale już taka coś w niej pływa. Nie wiem, jakiś drobny pył. I dalej są jakieś kamienie, jakieś tam gałęzie, coś tam się innego znajdzie. Pewnie widzieliście na nagraniu, a jak nie, no to teraz słyszycie, jak to wygląda. No, a my się kładziemy i chillujemy.
Tak, ja już zaczynam. W końcu.
Tutaj jest jaszczurka. A z tych schodków jak zejdziemy, to mamy taki widok. I taką skarpę w dół. Patrzcie tutaj, jak jest, normalnie jak z bajki. Już nieraz coś, no powtarzam się, ale jest naprawdę pięknie. Albo tam przejdziemy kawałek w drodze powrotnej. I bajka, co? Jesteśmy już po sjeście.
Jest koło 18 i zbieramy się na przejażdżkę motocyklową. Tomek już wczoraj był na podobnej przejażdżce w tym kierunku i teraz chce zabrać mnie, więc już się wyszykowaliśmy i zaraz będziemy wychodzić.
Tak, około pół godziny w jedną stronę powinniśmy mieć, więc w godzinę, no lekko ponad powinniśmy się uwinąć, no chyba że na miejscu będziemy chcieli coś więcej wam pokazać albo sobie zdjęcia porobić, no to trochę więcej się zejdzie, no ale na 19, po 19 powinniśmy być.
Zobaczymy, czy znajdziemy jakieś piękne widoki.
Zaraz ruszamy na wycieczkę motocyklową, a raczej przejażdżkę. Już prawie jesteśmy gotowi. Jedziemy.
Matko, dziwnie bez oparcia, jak na skuterze wtedy.
No.
Uchwytów nie ma, oparcia nie ma.
Uchwyty tam masz, jakoś tak możesz wsadzić dwa palce.
No tak, nie za bardzo. Dobra, będę się ciebie trzymać, ale nie polecam. Bez oparcia.
Mamy godzinę 18:05, wystartowaliśmy. Głodna jesteś, bo ja jeszcze nie.
Nie, nie jestem.
Jak tam twoje zapalenie ucha stare? Już nic nie czujesz? Jak kąpiesz...
Na razie nie. Najgorzej czułam, jak jechaliśmy przez góry i zatykało, to tam czułam taki dyskomfort.
No ja też czułem taki dyskomfort.
Ale ja w tym uchu inny czułam niż w drugim.
Mhm. Dziury. Nie widać. I pod górę. Potem jeszcze jeden wysoki wyjazd i gotowy. Dzisiaj Ula jedzie pierwszy raz bez oparcia.
No niestety nie jest zbyt fajnie bez oparcia jechać.
Nieprzyzwyczajona jesteś.
Pierwszy raz na tym motocyklu jadę bez oparcia.
Nigdy nie ściągaliśmy kufra.
Nie, już się tak przyzwyczaiłam, że teraz w ogóle nie mogę złapać pozycji, się kręcę i wiercę. I coś czuję, że daleko to nie zajadę.
Dobrze, że na Cap Corse nie jechaliśmy bez oparcia. A poza tym tak nieprzyjemnie jest. Mam takie wrażenie, że zaraz spadnę przy jakimś przyspieszaniu.
A nie będę gwałtownie przyspieszał.
No ale to takie dziwne uczucie. A najgorsze to po prostu, że nie można się oprzeć. Jest niewygodnie, a do tego nie mogę trzymać się uchwytów, bo są te boczne kufry, więc mogę się trzymać tylko Tomka. Bo jak mam oparcie, to ja się za bardzo nie trzymam ani Tomka, ani uchwytów, bo tak jestem ustabilizowana, a jak nie ma właśnie tego kufra, no to już nie jestem taką chojraczką i się trzymam. To miała być ta ostra góra.
Tak. I jak, nie jest ci za zimno, za ciepło?
Nie, optymalnie.
No to dobrze. Ta droga jest bardzo ładna i prowadzi do bardzo urokliwego zakątka. Sami zaraz zobaczycie. A ty, Ula, jesteś ciekawa?
No tak. Mi jest trochę za gorąco.
Chcesz ściągnąć kurtkę?
Nie wiem. Może lepiej nie.
Wyżej będzie chłodniej. Mi na górze jest trochę za chłodno, jak byłem tak ubrany, tak jak teraz. Znaczy wtedy to ja geniusz wybrałem się w krótkich spodenkach, ale tu miałem za chłodno, ale uznałem dzisiaj, że chcę być owiany wiaterkiem i odpocząć od ciepełka. Patrz, jak ładnie tutaj.
No, ładnie, ładnie.
I jak, malowniczo?
Tak.
Ciekawe jak tu wiosną jeszcze, bardziej zielono, czy takie też podobne kolory?
Chyba dużo się nie różni.
Więc mamy drugiego motovloga na tym wyjeździe. I co dalej, nie masz choroby lokomocyjnej na motocyklu?
Właśnie dzisiaj tak średnio się czuję na motocyklu. Chyba to jest spowodowane moim ogólnym słabym samopoczuciem, bo jest mi trochę niedobrze. Pierwszy raz w sumie na motocyklu.
Mi teraz uszy zatyka.
Mi też trochę zatyka.
I co, masz nieprzyjemne to uczucie w tym prawym uchu?
Teraz to nie czuję, bo mam stoper.
Aha. Też w parce jadą.
No.
Tu koparką jedzie. Tu będzie bardzo ładnie. Moim zdaniem ta miejscowość tutaj, o, miejscowość Piana, jest o wiele ładniejszą miejscowością niż Ajaccio.
No. Aha.
Oglądaj sobie, kochaniutka. Ja tutaj już zwalniam, bo tu są spowalniacze. Tutaj jest miasto. Widzisz, tu masz parking, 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 jak możesz sobie, wiesz, przejechać. Tutaj masz jakieś belwederę. Zobacz, jak masz po lewej.
No, ładnie.
O, i ten sam samochód wczoraj jechał, tylko że ten mały był z przodu. Tu masz taką katedrę.
Mm.
Moim zdaniem to miasteczko jest bardziej urocze jak tamto. Tu masz po prawej stronie fontannę, źródełko, widzisz, leci. Że 3 minuty i będziemy na miejscu.
Aha, to szybko.
No mówiłem, że pół godzinki. Mamy 18:29. Z tobą mi szybciej minęło niż mi samemu wczoraj. Bo z tobą jest fajniej. O i tutaj po lewej stronie masz, zobacz, taki widok.
No, takie skałki.
No. I tu się zaczyna ten moim zdaniem cud natury. Oglądaj sobie. Tylko że masz wszystko pod światło. Tutaj powinno się być, wiesz, przed przejściem słońca w to miejsce. Ale też jest pięknie, patrz.
No. Naprawdę ładnie.
Ja tutaj mógłbym ci się zaręczyć.
Chyba oświadczyć.
Oświadczyć. I tutaj mógłbym ci się oświadczyć. I się teraz zapytam.
Ale to...
Skarbek, czy byś chciała za mnie wyjść?
Tak. Ale zaręczyny są tylko raz niestety, więc trzeba na takie miejsce się zdecydować jedno po prostu.
No tak. Ale ty chciałbym, żebyś miała bardzo fajne zaręczyny, więc... O, i tutaj robiłem to zdjęcie, to możemy sobie zrobić.
No ładnie.
No. Patrzcie, jak tu pięknie, po prostu pięknie. Więc jakby słońce było z tej strony, to by było to widać oświetlone, rozumiesz?
Mhm.
A tak jest tylko część.
Można jechać.
Jedziemy?
Tak. Czy kask mam zapięty? A ty?
Nie wiem, teraz nie sprawdzę.
Mhm.
Tak.
Oj.
Off we go!
Off we go! Już dwa polskie samochody widziałam.
Widzisz? A kiedy drugi?
Wcześniej jak jechaliśmy, jechał z przeciwka.
Mhm.
No i mi tu na przykład jest teraz za chłodno, ale jak zejdziemy na dół, to znowu jest mi dobrze.
Mhm. Mi tu jest dobrze, a na dole było za gorąco.
Nissan X-Trail. Widzisz, i teraz taka lajtowa, fajna, godzinna wycieczka jest o wiele przyjemniejsza jak dla mnie w stosunku do od razu takiego, wiesz, bata jak wtedy był.
No. Tak, ale mi to pół godziny strasznie szybko minęło.
Mi też. Dlatego będziesz czuła niedosyt i będziesz chciała więcej. Rozumiesz?
Mhm. Aczkolwiek jak na moje dzisiejsze samopoczucie, to wystarczy.
No właśnie. I co, ładnie było?
Tak.
Fajne miejsce cię i was zabrałem.
Mhm. Ała, mój łebek.
I tu takie ładne widoczki są.
No.
Czyje to są ziemie tutaj?
Ziemia niczyja.
Tutaj sobie ktoś siedzi na swojej działeczce.
Super.
I sobie chilluje.
I ma osła.
I co ma co?
Osła.
Osła ma, no. Trochę tej zwierzyny jest, ale nie tak dużo.
No.
Królików na lokrum więcej było jak tutaj tych krów czy czegoś takiego.
Mhm.
A świn to jeszcze nie widzieliśmy. A to ponoć w tym wąwozie właśnie tam dalej jest. Oj, tutaj musisz się wystrzegać owiec.
Mhm.
Tutaj gdzieś ta koparka jechała. Ciekawe, czy już zjechała, czy nie. Tu fajnie widać daleko, czy ktoś jedzie, czy nie jedzie dwa zakręty dalej. Widzisz, masz podgląd tam daleko.
Mhm.
Więc rzucasz sobie okiem, nikt nie jedzie. Czyli w razie czego możesz wyjść bardziej za ten zakręt. A tylko
Mi się wydaje, że my teraz strasznie szybko jedziemy.
my teraz w tym momencie jedziemy 40, 30, 40, teraz jak przyspieszyliśmy. Jak teraz patrzymy w dal, czy coś jedzie i dzięki temu można tak jechać, co nie?
No.
A w innym przypadku trzeba trzymać się prawej strony, przynajmniej na moją logikę. No bo wiesz, potem są takie, jak my jechaliśmy, nam wyjeżdżają głowami na naszych pasach.
No.
Pochyleni, tak jakby nie wiedzieli, że oni wystają podczas tego.
Manewru. Tak jak tutaj, nie mogę teraz jechać, teoretycznie powinienem prawą stroną, prawda? Ale ja nie mam zaufania do tej drogi, czy czasem tam nie będzie skały. A ja to dość asekuracyjnie mi się wydaje. Nie wiem, jak tobie się wydaje.
Chyba też.
O, bo widzisz? Fontanna i nabiera wodę.
No. No i kończymy już naszą dzisiejszą przejażdżkę. Była bardzo przyjemna i krótka, szybko minął czas. Powoli dojeżdżamy do naszego hotelu. No i być może dzisiaj pójdziemy jeszcze do knajpy.
Knajpy przy naszym tym. Przy naszym noclegu, tej restauracji.
Tak, ciekawe, czy tam dają pizzę.
Dają, widziałem, jak ludzie wracali z tą.
A, mieli te pudełka.
Pudełka mieli i przenosili do swoich lokali, na wynos brali.
No właśnie jestem ciekawa, czy jedna pizza dla dwóch osób starczy.
Dla mnie starczy, ja świata ludzie, to jest kolacja.
No bo to chyba nie będą takie mini pizze. Mam nadzieję, bo to nigdy nie ma.
Jaka wielkość to mini pizza? Pokaż mi na plecach, a jaka to normalna?
No mini to taka o, dla jednej jednoosobowa taka.
A nie, to nie. Wydaje mi się, że będą normalne.
Ciekawe, jakie mają do wyboru. Pewnie będą tylko po francusku składniki, trzeba będzie wszystko tłumaczyć.
Pewnie tak. Nie no, liczę, że tak jak nasza ta karteczka odnośnie ręczników była po angielsku, to tu też chociaż po angielsku będzie.
No, ja się spodziewałam, że ogólnie będzie większość rzeczy w dwóch językach w tak turystycznym miejscu, ale trochę się tym zawiodłam, więc się nastawiam, że będzie tylko po francusku i najwyżej będę miło zaskoczona.
Trzymaj się, kochaniutka, będzie w dół. Gotowa?
Tak.
Ui! Hamowanie silnikiem. 4,5 tysiąca obrotów. Bardziej się nie chce rozpędzić. Prawie 5. Taki opór stawia na silnik. O, 5000 obrotów. Damy mu dwójkę. 3,5 i rośnie. Tu już ma mniejsze obciążenie, widzisz? Mniej hamuje.
Mhm.
Więc jakbyśmy zjeżdżali tam na dwójce, to byśmy się szybciej rozpędzili jak teraz, a moim zdaniem nie było potrzebne szybciej się rozpędzać. A twoim?
Też nie.
No właśnie. A nie trzeba było używać hamulca, dzięki czemu się ich nie przegrzało i teraz można z nich skorzystać, prawda?
Mhm.
A mają jakąś tam swoje te właściwości. Tak działa hamowanie silnikiem. Fajna sprawa, co?
Mhm.
A w elektryku to już w ogóle hamujesz, a on ci się jeszcze ładuje, że więcej dojedziesz z takiej górki dzięki temu. No i wróciliśmy. Mamy parking po lewej stronie, Nissanik stoi.
Wszystko gra. Właśnie idziemy do knajpki. Coś tam przegryźć.
Wybraliśmy się, ale... Tutaj? Tędy?
Tędy, tędy, obojętne.
Tak. Ale nie jest powiedziane, że coś jeszcze tam zjemy, bo jak się nie dogadamy czy coś, to...
To może być problem.
No. Albo jak będą mieli tylko ślimaki. <laughs>
Menu mamy dwustronne. I musimy tu się rozeznać w tym. Tu jest jakby po francusku. A ty masz też po francusku?
To są tak. A to są tylko alkohole, nie? Na tym czarnym. Tak mi się wydaje.
No, bardzo możliwe. Dobra, spróbujemy się z tym zapoznać. A jak nie, to po angielsku poprosimy, może mają. Kelner pokazał nam, jak duża będzie pizza.
Tak, to pizza będzie gdzieś taka.
Więc się zdecydowaliśmy jednak na dwie.
No, ciekawa jestem. <laughs> Najwyżej weźmiemy na wynos.
No.
Będzie na jutro. Taki ładny widok mamy z knajpy.
No i mamy. Jedna bez jajka, druga z jajkiem.
No tak to chyba takie same.
No, bardzo podobne. Właśnie mijaliśmy jeden apartament, dostrzegliśmy w nim aneks kuchenny, więc takie też są.
A my już wracamy z knajpy, zjedliśmy, było bardzo dobre. Najedliśmy się tymi dwoma pizzami, zapłaciliśmy 34 euro. No, lepiej nie przeliczać tego na złotówki, <laughs> w euro jakoś tak lepiej brzmi.
Tak, i tutaj jest bezpinowo do 50 euro, no bo wiecie, do 50 zł, do 50 euro.
No tak, kto by to w ogóle przeliczał.
<laughs>
No i co, w sumie to taka my szybka akcja, nie? Ludzie tam sobie przyszli, siedzą, jedzą, gadają, a my <laughs> przyszli, zjedli, wyszli.
No ale my też, wiesz, pogadaliśmy sobie, też trochę poczekaliśmy.
No nie, tak, ale...
Ponad godzinę tu chyba byliśmy nawet, no.
No tak, ale po prostu my zrobiliśmy co trzeba i idziemy.
No tak, Czokuś na nas czeka, nie możemy tak.
No, idziemy na spacer.
Tak.
No, dobra, to...
I nie wiem, czy chyba już zakończymy tego vloga w tej oto scenerii. No i do zobaczenia jutro.
No, do zobaczenia, pa.